Witają Państwa serdecznie Smaki Polskie. Dzisiaj chcemy razem z Państwem przyrządzić i pokazać, jak robimy z szynki cielęcej wspaniałą, cudowną wędlinę, która do złudzenia będzie przypominać szynkę wieprzową, ale będzie miała zupełnie inny, wspaniały smak. Jest to wędlina bardzo wskazana dla dzieci. Jest to wędlina, którą sami możemy przyrządzić w domu, dlatego że ta szynka jest tylko pieczona, nie wędzona, a bardzo znakomicie smakuje i dorosłym, i dzieciom, i starszym osobom. Jest to bardzo ciekawa, tradycyjna wędlina. Jak ją robimy? Wlewamy litr wody, drodzy Państwo, i teraz musimy wsypać takie dwie czubate łyżki soli.
Dwie czubate
I teraz mamy tą podstawową mieszankę, to musimy dobrze wymieszać. I teraz druga rzecz, która jest potrzebna, żeby dobrze zamarynować to mięso. Robimy tutaj, parzymy zioła i to parzymy je tak, jakbyśmy chcieli zaparzyć tak zwaną herbatę plujkę, co się tak kiedyś nazywała. A więc wsypujemy tutaj i pieprz, i ziele angielskie, estragon, bazylia, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz.
ziele, estragon, bazylię, majeranek i majeranek.
I majeranku też musimy wsypać, a więc i to po łyżce porządnej, stołowej tych ziół. O, tu żeby tak, bo ty to masz miarę w ręku, ale żeby pokazać, że to się właśnie wsypuje dość dużo. I jak wsypiemy te wszystkie zioła do tego kubka, to po prostu to zaparzymy. Zaparzymy to wrzątkiem. I w ten sposób te zioła nabiorą wyjątkowego aromatu i ono, one wtedy nam zaromatyzują tutaj tą zalewę, który, gdzie mamy przygotowaną wodę i rozpuszczaną w tym sól.
Tą zalewę.
Tu trzeba to jeszcze tak pomieszać, żeby ta sól się nam dobrze rozpuściła. O, i teraz przykrywamy to spodkiem i czekamy, tak jakbyśmy sobie chcieli zaparzyć ziółka. Poczekać trzeba około tam piętnastu do dwudziestu minut, żeby się dobrze zaparzyły. W telewizji czas szybko płynie, zioła nam się zaparzyły, wlewamy je do tego roztworu soli I teraz w, takie, w taką właśnie zalewę, ona nie jest gorąca, bo wszystko już zdążyło wystygnąć, wkładamy nasze mięso i, drodzy Państwo, na dwa trzy dni do lodówki.
Do przygotowania zalewy potrzebujemy litr wody, dwie czubate łyżki soli i zaparzone zioła. Wkładamy mięso i marynujemy najlepiej dwa trzy dni.
Drodzy Państwo, nasza szyneczka się już zamarynowała i teraz Marcin będzie ją pięknie sznurował, żeby zrobić z tego ładny kawałek pieczeni. O, to ja to odstawiam, bo już to niepotrzebne. Zapach ziół, wspaniale zaromatyzowana. I teraz sznurowanie. To tak łatwo wygląda, drodzy Państwo, ale to jest właśnie trudny moment wtedy, kiedy chcemy rzeczywiście, żeby ta nasza wędlina była taka zwarta. To też sznurowanie jest tu bardzo, bardzo ważne. A robimy taki węzełek, jak na poczcie kiedyś pakowało się przesyłki. Właśnie tak zawija pętelka, ściąga. Dratwa też jest ogólnie dostępna, a więc nie ma żadnych problemów, żeby dzisiaj zdobyć wszystko oprócz umiejętności, to, co jest niezbędne do takiego sznurowania pieczeni. Można oczywiście dla ułatwienia zawinąć sobie taką, okręcić ją. Tak, i wtedy będzie to, będzie to łatwiejsze. No i w momencie, kiedy mamy już gotową, to ta, to ta nasza wędlinka musi zawędrować i będzie pieczona powoli, nie za mocno, tak jak to się cielęcinie należy, bo w końcu jest to bardzo delikatny kawałek mięsa. I drodzy Państwo, do wygrzanego piekarnika dajemy teraz nasze mięso, trochę przesmarujemy oliwką. Trzeba pamiętać, że na początku wysoka temperatura, potem niska, długo, delikatnie, bo jest to przecież jedno z najbardziej smakowitych i delikatnych mięs. To jest pieczeń z cielęciny na wędlinę, szynka cielęca. I teraz wędruje to do piekarnika i pieczemy to, jak mówię, najpierw w wysokiej temperaturze, a potem ta temperatura powinna być niska i powinniśmy około dwóch godzin, półtorej godziny, zależy od kawałka, piec naszą pieczeń. Potem będziemy ją studzić. Ale w międzyczasie zrobimy, drodzy Państwo, sos majonezowy, z którym taką zimną pieczeń cielęcą podaje się.
I tutaj bardzo często robimy sobie w domach y, tak zwany sos tatarski. To myślę, że warto również zapoznać się z tym sosem, do którego najpierw oczywiście musimy mieć majonez. No to jest oczywiste, bo to są sosy na bazie majonezu. Ale kroimy drobno jajeczka, siekamy i to jajka na twardo ugotowane. I to będziemy sobie wrzucać do miseczki, bo ta cielęcina z takim właśnie sosem majonezowym najbardziej smakuje. I wrzucamy do miseczki. Tak. Teraz, o, proszę Państwa, wsypujemy tutaj garść kaparów. Kroimy teraz korniszony albo ogórki konserwowe. Też trzeba w drobną kosteczkę pokroić. W tej proporcji na pewno ze dwa będą nam potrzebne. No i teraz mamy, to dodamy określoną ilość majonezu, żeby nie było za dużo. Podlejemy lekko białym winem. Dodamy pieprzu. Jeszcze na pewno łyżka. To konsystencja musi być taka luźna, luźna w miarę, ale nie za bardzo. O, już, już. I trochę pieprzu, tak żeby podostrzyć ten bardzo znakomity, smaczny sos majonezowy. O, widzę, że nasza pieczeń gotowa. Wyjmujemy, bo musi nam dobrze wystygnąć, bo będziemy ją chcieli podawać na zimno, jak wędlinę. O, pięknie upieczona, a na pewno z tego sosu zrobi się cudowna galaretka, ale na to, drodzy Państwo, musimy poczekać.
Podstawą naszego sosu jest majonez, posiekane jajka, korniszony, kapary, odrobina białego wina i pieprz.
Wszystko, co potrzeba do podania tego znakomitego dania. Galaretka pięknie do pokrojenia, mamy sos majonezowy, no i mamy, co najważniejsze, pięknie upieczoną pieczeń z szynki. Z szynki cielęcej. Jak wiadomo, cielęcina rzecz absolutnie wyśmienita. Ona służy wszystkim. Jest to najwyższej jakości mięso. Proszę bardzo, teraz pokroimy pięknie takie talarki, a może z tej strony bym zaczął, tak w poprzek. O, bo tutaj taki, tak żebyśmy ładnie mogli zaprezentować. Wtedy, kiedy cielęciną, cielęcą pieczeń, szynkę cielęcą podajemy na zimno, to wtedy tą galaretką ubieramy tą naszą, tą naszą pieczeń. No i teraz to, co nam tu jeszcze jest potrzebne, to mamy tutaj do dyspozycji ten sos rémoulade, tradycyjnie przyrządzona szynka cielęca, marynowana.
W towarzystwie bardzo znakomitego sosu majonezowego z galaretką podana. Smacznego!